Ronaldinho do zdobycia za darmo, tak jest, słuchajcie, to prawda, to jest kapitalna informacja. No, oczywiście są tu pewnego rodzaju restrykcje, jeśli to o to chodzi, bo faktycznie Ronaldinho do zdobycia jest w formie ikony, ale na 11 meczów wypożyczenia, co i tak jest super sprawą, bo będzie można sobie nim zagrać w FUT Champions. Myślę, że ludzie będą grali nim w FUT Champions parę meczyków, jak najbardziej, te decydujące o rangę, a z mojej perspektywy to jest znakomita sprawa, ponieważ, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku wczorajszym, gdy nagrywałem o 19, to co nowego wyszło, to mówiłem, pokazywałem skład Nicolasa 99 FC, który już ma takiego Ronaldinho w swoim składzie, no ale właśnie w meczach Pro versus Pro ja też będę mógł używać tego Ronaldinho, no tylko muszę zrobić go na wypożyczeniu, ale nie tylko on, słuchajcie, jest tutaj dostępny. Już wam pokazuję, kogo jeszcze można dostać, ale najpierw partnerem mojego kanału jest Instant Gaming, czyli dystrybutor kodów do gier, gier cyfrowych i doładowań na Steam, na PlayStation, na Xboxa i nie tylko. Dostaniecie tu gry i kody w najlepszej cenie na PC-ta, PlayStation, Xboxa. Oczywiście znajdziecie też EA FC na dowolną platformę, a jeśli chcecie kupić kody doładowujące do PlayStation Store'a, to jak najbardziej warto zaoszczędzić, skorzystać z linku, który macie w opisie tego filmu i nie przepłacać. Polecam! No dobra, Swoosh Classics, wróć do nostalgii w zadaniu Swoosh Classics, wypożyczenie trwa 11 meczów, wszystkie karty są niewymienne. Spoko, spoko, spoko. Wygraj jeden mecz w dowolnym trybie Ultimate Team z co najmniej jednym piłkarzem Nike Mat Ready w wyjściowej 11. To jest proste i dostajemy Scholesa. 3 mecze w dowolnym trybie Ultimate Team z Anglikiem w wyjściowej 11. Niesamowicie proste. 10 bramek w dowolnym trybie Ultimate Team z Francuzem w wyjściowej 11. Niesamowicie proste, a dostajemy też tu Thierry'ego Henry. Także to też jest świetna karta. Co prawda to pokazuje 0 wypożyczenia, ale no, ogólnie jest napisane, że wypożyczenie trwa 11 meczów, więc wydaje się, że ta karta również powinna mieć 11 meczów wypożyczenia. No i Roberto Carlos. Wygraj 6 meczów w dowolnym trybie Ultimate Team z Brazylijczykiem w wyjściowej 11, wypożyczenie trwa 11 meczów. No o dobra, tutaj zresztą też jest napisane 11 meczów, także i Carlos, i Henry tutaj normalnie po 11 meczów wypożyczenia. No naprawdę robi to wrażenie, bardzo się cieszę, że faktycznie można taką kartę dostać, ale z drugiej strony otwiera to parę pytań, po co ja w takim razie marnowałem, znaczy nie tyle marnowałem, co oczywiście robiłem z tego content, no bo przecież otwierałem te paczki za 275 tysięcy, za 3000 FIFA Points, tą paczkę za 2000 FIFA Points. No licząc tam, że wypadnie jakaś fajna karta wypożyczona, kto mi wypadł? Już wam pokazuję. No nie są to niestety zbyt dobre karty, natomiast warto je pokazać, żeby było porównanie, bo teraz dostajemy Ronaldinho, Roberto Carlosa za darmo do zrobienia, a ja trafiłem Baresiego, Mura, no Scholesa też, tak? Ale Baresi Moore. Baresi Moore to są moje karty, które trafiłem właśnie w paczce za 3000 FIFA Points i za 2000 FIFA Points. No i nie mają podjazdu jakością do takich zawodników jak nawet Roberto Carlosa, tym bardziej Ronaldinho. Ale zresztą Ronaldinho może wyglądać niesamowicie w tej grze, bo Playstyle Plus jakiś musi mieć, pytanie tylko jaki. Ja sobie go od razu w tym momencie sprawdzę. Jaki to jest Playstyle Plus w przypadku Brazylijczyka, Ronaldinho, Trickster. No tak, no tak, no Trickster.
Ma też trivele na zwykłym playstylu, więc strzały z fałsza powinny fajnie siadać. No jest to zawodnik, który będzie robił niesamowitą różnicę i myślę, że praktycznie każdy pros na wypożyczeniu takim Ronaldinho będzie grał. Ale to fajnie, bo to wreszcie oznacza, że pay to win naprawdę, jeśli chodzi o granie pro versus pro, to no praktycznie już nie ma gadki, że coś takiego jest. Praktycznie już nie ma gadki, że coś takiego jest. No. W minimalnym stopniu, no bo wiadomo, że trzeba wbić do tej czwartej dywizji, ale come on, wbić do czwartej dywizji. Znaczy, no ja jestem aktualnie chyba w siódmej, jeśli się nie mylę, zaraz zresztą zobaczymy. Tak, siódma dywizja, chyba, no parę meczów jeszcze do szóstej, no ale nie przegrałem jeszcze żadnego spotkania, 13 zwycięstw, jeden remis, tak to wygląda. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy content, który nam EA zaserwowało, no bo mamy jeszcze w SBC do zrobienia powtarzalne, no w pewnym stopniu ograniczone, ale powtarzalne, bo można powtórzyć 4 razy, paczki z zawodnikiem, rzadkim zawodnikiem 78+. Ja już takie dwie paczki zrobiłem, także je sobie otworzę. Zrobię jeszcze jedną, ale przy okazji chcę omówić pewną kwestię, która mi się nie podoba w kontekście robienia takiego SBC. No bo właśnie, dajmy sobie na filtrach zawodnik złoty, niewymienne, tak, ocena rosnąco. I wiedząc, jakby gra powinna wiedzieć, że tutaj nie jest wymagane żadne zgranie do tego. Także no potrzebuję dokładnie 8 złotych piłkarzy, nie muszą być rzadcy, mogą być zwykli złoci piłkarze. No i dlaczego mi to dopasowuje po pozycjach? Skoro nie potrzebuję zgrania, to narzędzie mogłoby faktycznie mi brać zawodników zwykłych. A tak muszę jeszcze tutaj ręcznie, ręcznie tych zawodników przestawiać, co potem się okazuje na pewnym etapie nie jest najbardziej optymalną opcją, no bo po prostu mogłem sobie ręcznie dodawać tych zawodników po filtrze, no bo dodając ręcznie zawodników, faktycznie ten filtr, gdzie możemy wyszczególnić, że to jest złoty zawodnik zwykły, no to oczywiście jak najbardziej, rosnąco, niewymienne, tak, no i siedzi, tak, i możemy dać. Natomiast no widzicie, tych zawodników mam, no ale nie chcą być wrzucani przez tą maszynkę FC. Szkoda, szkoda. Myślałem, że tego typu rzecz zostanie wprowadzona. Także jeśli jeszcze miałoby coś być wprowadzone do FC24, sporo tych ułatwień jest, prawda? No bo możemy odbierać zadania jednym przyciskiem, nagrody za zadania. No ale tutaj mogłoby być jeszcze parę tych ulepszeń wprowadzonych. Także jej, jak coś, wiecie, gdzie się odzywać, jestem w stanie wam tutaj pomóc z wprowadzaniem dodatkowych narzędzi. A my zobaczmy, bo to może... Oj, myślałem, że może Alphonso Davies, który byłby fantastycznym zawodnikiem na lewą obronę, a dostajemy Jonathana Davida 81. Mam nadzieję, że nie na duplikacie, jednak na duplikacie, pewnie niewymiennym, dokładnie tak, więc muszę go niestety squicksellować. No, urok posiadania dużej ilości rzadkich złotych piłkarzy niewymiennych. Tak to w tym momencie u mnie wygląda. No teraz dostaniemy Tapsobę, dokładnie tak, Tapsoba na stoperze. Ciekawe, jaki ma overall w tym momencie 81, 75 tempa i podejrzewam, że też będzie niewymienny u mnie, tak strzelam. Uwaga? No dokładnie, dokładnie. No i co? I to samo, i na Quixel. Dajcie już jakieś SBC o Bellinghama, dajcie coś innego, ja muszę coś z tymi kartami robić. No przecież nie mam co z nią zrobić, no mogę dalej przepalać potencjalnie W jakimś kolejnym SBC o rzadkiego piłkarza, ale no wiecie, co chodzi, to nie ma większego sensu. A teraz Chris Smalling 84 i tutaj chyba nie powinno być duplikatu, tak coś czuję, oby... Jest, wreszcie, wreszcie zawodnik, który na duplikacie nie jest, no więc no spokojnie mogę dać go do swojego klubu. Dajcie znaka, jak oceniacie tą paczkę. Szkoda, że to nie jest pik, no wiadomo, początek gry, tak naprawdę premiera za 3 dni, za 4 dni w piątek, dużo ludzi wtedy wejdzie do gry. Ja, słuchajcie, jeszcze postaram się nagrać materiał z Kubą o handlu, bo dużo pytacie mnie na live streamach, no czy już teraz warto sprzedać karty, czy one podrosną, co się wydarzy w piątek, więc odpowiadając na wasze pytania, nagram po prostu materiał z Kubą, bo nie chcę zgrywać eksperta w temacie, w którym ekspertem nie jestem. Możecie mnie pytać o gameplay, o taktyki i tak dalej, o to, jak wygrywać mecze. Wydaje się, że tutaj już jak najbardziej jestem w stanie wam rzetelnie odpowiadać. Mój aktualny bilans, no licząc, bo miałem jedno rozłączenie w drafcie, 58, 1, 5, no 5, no bo 5 realnych porażek w drafcie się pojawiło, więc no wygląda to całkiem nieźle. Gameplay mi aktualnie siedzi, więc nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam dobrego wieczoru albo dobrego poranka, niezależnie od tego, kiedy to oglądacie, i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Do zobaczenia!